Nie zawsze najtaniej znaczy najlepiej. Czasem ekstra kilka złotych może nam zwrócić się w postaci zaoszczędzonego czasu, nerwów i komfortu. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o ośmiu rzeczach, na których naszym zdaniem nie warto nadmiernie oszczędzać i opowiemy dlaczego.
Zapraszamy.
Ona, lady ogarniacz z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu dwa tysiące piętnastego roku postanowiliśmy zostać parą, a trzy miesiące później podjęliśmy decyzję o przeprowadzce do Wielkiej Brytanii. Od tej pory idziemy przez życie razem, ogarniamy dorosłość i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście podpowiadamy, jak uporządkować dom, budżet, planetę i głowę, by żyć lekko, szczęśliwie, w swoim rytmie. Słuchając nas, naładujesz akumulatory pozytywną energią i ułatwisz swoją codzienność. Dlatego zostań z nami na dłużej.
Słuchaj nas co piątek w Twojej ulubionej aplikacji do podcastów.
I obserwuj na Instagramie lub YouTube.
Pierwsza rzecz na naszej liście to ubrania. Naszym zdaniem warto kierować się przede wszystkim tym, czy w tych ubraniach czujemy się i wyglądamy dobrze. Druga rzecz to to, jaki mają skład. Może nawet nie tyle druga, co równoważna z tą pierwszą, bo jeżeli będziemy kupować ubrania z naturalnych produktów, to też będziemy się w nich po prostu czuć lepiej. Niestety jest tak, że ubrania wykonane z lnu zawsze będą nieco droższe od tych wykonanych z poliestru. Ale to jest właśnie jeden z tych elementów, które uważamy, że warto wydać więcej po to, aby czuć się lepiej, przyjemniej i bardziej komfortowo.
Oraz żeby z tych rzeczy dłużej korzystać.
I nie zrozumcie nas źle. Są sytuacje, w których te rzeczy wykonane z poliestru są lepsze, bo jeżeli szukacie dobrych ubrań do uprawiania sportu, to bawełniana koszulka nie będzie dobra, ponieważ gdy tylko się spocicie, to ona się do was przyklei niczym worek foliowy. A taka koszulka wykonana z poliestru? Nie. Także to wszystko zależy od tego, do czego potrzebujecie danych ubrań. To samo tyczy się butów. Jeżeli wychodzimy z domu, idziemy do pracy i spędzamy w tej pracy osiem godzin, z dojazdem w jedną i w drugą, to jest przynajmniej dziewięć do dziesięciu godzin, które spędzamy w jednej parze butów. To jest ponad jedna trzecia dnia. Ja nie wyobrażam sobie, żeby tak dużą ilość czasu spędzić w czymś, co mnie uwiera, uciska, jest niewygodne Sprawia, że moje stopy się na przykład pocą albo nadmiernie męczą. Dlatego stawiam przede wszystkim na komfort. Stawiam na wykonanie, tak samo jak w przypadku ubrań, z dobrej jakości materiałów. To wszystko sprawia, że dobre, porządne buty będą kosztować więcej. Będą też one trwalsze, nie będą się tak szybko niszczyć i będziemy mogli dłużej cieszyć się takim produktem, który jest po prostu dla nas przyjemny w użytkowaniu.
Taką kategorią produktów, na które warto wydać więcej, jest elektronika. I tutaj jest przykład naszych komputerów od Apple'a, ponieważ mój ma już sześć lat. Jest dokładnie w takim samym stanie jak w dniu, w którym go kupiłam. Pomimo że po drodze się wydarzyły dwie naprawy, o których już mówiliśmy Wam po drodze, ale nic jakiegoś strasznego. Oprogramowanie jest wciąż aktualne i aktualizowane bezpłatnie, bo za to zapłaciliśmy, kupując komputery. Komfort i używanie ich jest naprawdę nieporównywalne ze względu na kompatybilność aplikacji z oprogramowaniem, podczas gdy nasi znajomi mają już drugi czy trzeci komputer, ponieważ musieli je wymienić ze względu na jakieś problemy, to my wciąż korzystamy z tych samych i tak samo są dla nas przyjemne i komfortowe w używaniu jak w dniu ich zakupu.
Polecamy również kupowanie doświadczeń i nieoszczędzanie na tym. Różnego rodzaju doświadczenia będą zapadać w naszej pamięci, będą tworzyć te miłe wspomnienia, które później będziemy ze sobą nieść przez życie. Jeżeli jesteśmy na wakacjach i mamy możliwość, nie wiem, przepłynąć się na przykład katamaranem, żeby oglądać delfiny, to warto to zrobić, bo jest to po pierwsze coś, czego w swoim rodzinnym mieście nie jestem w stanie zrobić. Po drugie, do końca życia będę wspominał ten rejs i będę zawsze uśmiechał się jakby na samo wspomnienie tego zdarzenia i było to naprawdę bardzo, bardzo miłe doświadczenie. I pomimo tego, że nie było tanie, to nigdy nie żałowałem ani jednej złotówki, którą przeznaczyłem właśnie na to doświadczenie. To jest tylko przykład, ale takich przykładów mamy dużo, dużo więcej.
I Wam opowiem o jednym, bo uważam, że to jest naprawdę świetna anegdota, która dokładnie obrazuje to, o czym mówimy. Kiedy raz byliśmy na wakacjach, to postanowiliśmy, że sobie zrobimy dzień spa. I w naszym hotelu, w którym byliśmy, wykupiliśmy sobie właśnie taki dzień masaży, różnych zabiegów na twarz i tak spędziliśmy naprawdę kilka godzin. Pamiętam, że wtedy nam się to wydawało, no Drogie. Ale dzisiaj, po tych wszystkich latach, nie mam pojęcia, ile za to zapłaciliśmy. Za to doskonale pamiętam to, jak się wtedy czułam, jaki to był przyjemny czas. Pamiętam, że Sebastian zasnął w trakcie tego zabiegu, bo mu było tak przyjemnie. Pamiętam widok z okien tego centrum spa i, i to jest ważniejsze, te wspomnienia, które mam, te emocje, których wtedy doświadczyliśmy, niż te pieniądze, które wydaliśmy, które potem zarobiliśmy znowu i, i ta kwota, której już nie pamiętamy, zupełnie nie była ważna. Jednym z takich wakacyjnych aspektów, na które warto wydać więcej pieniędzy, są hotele, bo trzeba pamiętać o tym, że w każdym hotelu są pokoje o różnej klasie. Natomiast w ogłoszeniu, w zdjęciach pewnie zobaczymy te z najwyższym standardem. Natomiast w cenniku będziemy widzieć różne ceny i możemy wybrać tę najniższą, a potem się okaże, że zamiast pokoju z pięknym widokiem na morze, to mamy pokój z drugiej strony hotelu, z oknami na ruchliwą ulicę i klaksonami w ciągu nocy. Więc to jest takie zdradliwe i warto dokładnie zapoznać się z ofertą, warto dokładnie się zapoznać z opisem i wybrać wyższą opcję, która zapewni nam komfortowy wypoczynek.
W e-booku Przepis na wolnowar od Razem Lepiej Podcast znajdziesz proste i pyszne przepisy na dania z wolnowaru, które pomogą Ci gotować zdrowo, domowo i tanio, bez tracenia czasu na stanie przy garach oraz przydatne wskazówki, dzięki którym przestaniesz marnować jedzenie i obudzisz swoją kulinarną kreatywność. Wejdź na razem lepiej podcast kropka pl ukośnik wolnowar i kup e-book.
Następna kategoria rzeczy, na które uważamy, że warto wydać nieco więcej pieniędzy, przyszła do nas w taki sposób, bym powiedział, twardej lekcji życia, ponieważ narzędzia, które kupowaliśmy na początku, były raczej budżetowe, kupowaliśmy je byle najtaniej, bo chcieliśmy po prostu jakby je mieć i coś z nimi zrobić.
I też nie wiedzieliśmy o sobie tego, że tak polubimy majsterkowanie i że będziemy chcieli to robić i że będziemy potrzebować narzędzi, które nam tą pracę usprawnią, przyspieszą i uprzyjemnią.
I wiele z tych narzędzi, tych najtańszych, które kupiliśmy, bardzo szybko pożegnały się z tym światem, bo po prostu się zepsuły, po prostu się rozpadły, bo były bardzo kiepskiej jakości. Dzisiaj, gdy kupujemy jakiekolwiek narzędzia, to podstawowym kryterium jest jakość i funkcjonalność. Dlatego nie boimy się wydać więcej, bo wiemy, że w dłuższej perspektywie czasu to narzędzie posłuży nam dłużej, będzie wygodniejsze i będzie...
To inwestycja w komfort pracy i w czas, który będziemy musieli na jej wykonanie przeznaczyć.
Ostatnia już kategoria to meble. Uważamy, że warto wydać więcej właśnie na meble, ponieważ jest bardzo dużo produktów teraz na rynku, które są naprawdę bardzo kiepskiej jakości i zdarzyło nam się kupić jakąś szafkę albo stolik, który już przy skręcaniu po prostu się zaczął rozpadać, bo był wykonany z jakiejś, nawet nie wiem co to za płyta była, to były jakieś chyba wiórki posklejane ze sobą jakimś klejem, bo to po prostu się rozsypywało, wkręty się nie chciały wkręcać, nic się ze sobą nie schodziło i tak naprawdę, no co, wydaliśmy pieniądze na coś, co może być krzywe, może, może okładzina od tego odpadać, części mogą do siebie nie pasować. Za jakość wykonania i użyte materiały, jeżeli chodzi o meble, trzeba po prostu zapłacić. Drewno takie prawdziwe nie jest tanim materiałem. Ja wiem, że dzisiaj już może nie produkuje się tak na masową skalę takich mebli stricte z litego drewna, ale jest też bardzo duży zalew naprawdę bardzo, bardzo kiepskiej jakości produktów i można się łatwo naciąć.
I tak jak Sebastian wspomniał, w tej branży jakość produktu idzie w relacji z jej ceną, ponieważ wymaga po prostu odpowiedniego przygotowania, wymaga czasu, wymaga zaangażowania i pracy ludzi. Drewno jest świetnym przykładem i nigdy nie będzie tak tanie jak płyty wiórowe czy, płyt, czy sklejka, z której wykonane są różne meble w dzisiejszych czasach.
I bonusowo do mebli chcemy jeszcze dodać jeden przedmiot, a mianowicie materac. Zapewne ci słuchacze, którzy słuchają nas już od dawna, pamiętają historię o naszym mater- materacu ze słynną niecką. I tu chcemy wam powiedzieć, że na materac, tak samo jak na buty, czy ubrania, czy meble, czy inne rzeczy, warto wydać więcej po to, żeby był wygodny. Bo spanie to jest kolejna jedna trzecia naszego życia i możemy ją spędzić w wygodnych i komfortowych warunkach, a możemy codziennie budzić się rano z bólem pleców, zmęczeni i niewyspani. A to w prostej linii przekłada się na ogólną jakość naszego życia.
W ogóle te rzeczy związane ze spaniem to jest coś, w co warto inwestować i my się o tym przekonaliśmy, że jedwabne maski na oczy w porównaniu z jakimiś poliestrowymi z Tigera to nie da się w ogóle tego porównać, że komfort użytkowania, to jak one tam, tam wszystko opinają, że się nie rozciągają, nie spadają, to jest zupełnie rzecz nie do podrobienia, że poduszki, które y, mają dobre materiały w środku, nigdy nie będą tak tanie jak takie, które mają jakąś poliestrową watę.
I to tyle, co przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Chętnie usłyszymy albo przeczytamy od Was, na jakie rzeczy Wy wydajecie więcej pieniędzy i cena nie jest głównym kryterium, jeżeli chodzi o wybór produktu czy usługi. Bardzo chętnie się tego od Was dowiemy, dlatego śmiało napiszcie do nas albo na Instagramie, albo po prostu w komentarzu pod postem. A już za tydzień słyszymy się w odcinku o tym, co naszym zdaniem warto zrobić w życiu przed trzydziestką.
Dobrego piąteczku.
Szufla!